Siemano mordeczko, nowa wyprzedaż oczywiście na stronie Eneba. Jeżeli nie widziałeś, nie słyszałeś, to oczywiście dzisiaj ci o tym mówię, pokazuję. Jak możesz zauważyć, jest nowa wyprzedaż, między innymi właśnie na farminga, który kosztuje 66 zł, ale także oczywiście nie tylko. Mamy tutaj kody podarunkowe, karty podarunkowe, gry, między innymi oczywiście głównie, także tutaj coś na Xboxa, na PlayStation, także jeżeli coś wam ciekawego może wpadnie w oko, to akurat może kupicie, także jeżeli jesteś zainteresowany, to masz link w opisie, a teraz zapraszam do odcinka. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. Ja was witam w serii oczywiście Bracia na Polskiej Farmie w piątym sezonie, w 16 bodajże odcinku oczywiście tego sezonu. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę oczywiście pod dzisiejszym odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 41 tysięcy subskrypcji. Daj suba, daj łapkę w górę, napisz komentarz z hashtagiem dzisiejszego filmu. Hashtagiem będzie dzisiaj hashtag Bele. Ja ci przypnę oczywiście serduszko, zapraszam cię na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia, link masz podany oczywiście w opisie. I zapraszam oczywiście nowe, chętne osoby oczywiście do linków w opisie, a bardziej oczywiście do linków do strony Eneba, gdzie na początku oczywiście mieliście przedstawienie tej strony i ogólnie tej promocji, tej całej współpracy. Tak widzowie, jak oczywiście dzisiejszy hashtag brzmi, czyli hashtag Bele. Dzisiaj widzowie oczywiście zaczynamy prasowanie oczywiście słomy. Jak dobrze wiecie, mamy dwa pola oczywiście do sprasowania. Także na dzisiejszym filmie mam nadzieję, że się uda je sprasować. Na dzisiejszym filmie chyba oczywiście także będzie, z tego co ja wiem, będzie Pipciu i może nawet i będzie widzowie jeszcze Indor. Także zobaczymy w sumie widzowie, jak sytuacja nam wyjdzie i jak to widzowie z czasem. Ale chyba będą widzowie dzisiaj dwie osoby także na odcinku dodatkowe, także fajnie, super. Na poprzednim odcinku udało się widzowie wreszcie skończyć ten zasiew. Ten siew oczywiście tego rzepaku, który był właśnie tutaj. Udało się widzowie fajnie, skończyliśmy właśnie widzowie ten rzepak tutaj, także ja się cieszę. Także to już mamy widzowie tak naprawdę z głowy, co nie? Ale w ogóle musimy widzowie zobaczyć, jak sytuacja jeszcze wygląda tutaj z naszymi polami. 49 mamy owiec, czyli tam mamy do prasowania 38 i 37 mamy chyba widzowie jeszcze do koszenia, tam chyba jest jeszcze jęczmień, z tego co ja wiem. <coughs> Także właśnie widzowie to mamy do koszenia. 16 widzowie łąkę mamy, ale nie posiadamy widzowie niestety Nie posiadamy, widzowie, niestety tego. Co ja miałem mówić? No, że widzowie nie posiadamy kosiarki, także... A, bo to miała właśnie... A, tak, też widzowie, prawda? Bo to właśnie miała, widzowie, firma przyjechać. Znaczy się firma, no mieliśmy dostać właśnie na testy ciągnik z kosiarką i z tym całym osprzętem, co nie, tym wiecie, tym takim zielonkarskim, co nie, na sianokosy właśnie. No i sytuacja jest taka, że to będzie ten odcinek, także na spokojnie, bo ja w ogóle widzowie o tym zapomniałem, że miał właśnie być taki odcinek, co nie, także będzie na spokojnie, a po dzisiejszym możecie zostawić łapkę w górę, co nie, tak żeby oczywiście, żebyście nie zapomnieli i żeby łapka była, co nie. Ty w ogóle widzowie kemping, przyczepę kempingową pana Indora właśnie widać widzowie nawet i stąd. O, nawet widzowie jedzie ktoś już. Tylko czekajcie, czemu mi chudy widać jeszcze, to mi się zastanawia. Czemu dalej chudy widać? Spoko, tylko tego nawet nie da się wyłączyć. Ja. Dobra, teraz wyłączyłem. Ale to widzowie chyba sąsiad Indor jedzie, dobra. Czekajcie, teraz tak. Opuszczamy tutaj. Nie wiem w ogóle jak to pójdzie. Jak nie, to pojedzie się widzowie na tamto pole. Dobra, powiem wam, że fajnie to idzie, fajnie, bo jedzie widzowie 12 na godzinę z taką prasą.
Co on tu robi?
Powiem wam widzowie, że to dosyć szybko idzie. Ty no. Fajnie idzie. Oj, widzowie, w ogóle sąsiad Indor z tyłu za mną jest, ale teraz widzowie nie będę wysiadał. Jak będzie chciał, ma sprawę, to niech poczeka widzowie. Ja to kółko zrobię oczywiście i tak i tak zjadę na dół. Także to w sumie nie ma nic problemu, co nie? No, także nie ma problemu, co nie? Ale widzowie jakąś sprawą przyjechał, bo widziałem, że Mercedesem coś tam robi na dole. I ma podczepioną dwukołówkę. Może widzowie chciał przyjechać, może przyjechał w sprawie, żebym może mu wykosił tą działeczkę w sumie, widzowie, tak naprawdę powiem wam, że nie wiem, nie? Ale powiem wam, że prawie będzie chyba z jednego przyjazdu będzie jedna belka. Także powiem wam, widzowie, że jest ogólnie super spoko. O, dobra, jest cała beleczka, dobra, kiprujemy do tyłu. To chyba się robiło, widzowie, Y z tego co ja pamiętam. Tylko w tej prasie nie wiem w sumie jak to działa, bo ona coś, widzowie, nie chce się otwierać. O, widzicie? Dopiero jak wyłączę prasę, to ona dopiero wtedy działa.
Ty żyjesz?
O, witam pana Indorasa.
Jasio?
Tylko czego belka mi z tyłu nie wyleciała?
No siema, co ty tu robisz?
Ty weź Indor wyciąg mi tam patykiem.
No, ale ty ten ci kurwa zgięło blachę całą, nie widzisz?
Ale weź mi wyciąg belkę. Dobra, jadę.
No mam, wyciągnięte.
W jakiej sprawie przyjechałeś? Bo ja dzisiaj prasuję tutaj. Mam prasowanie słomy dzisiaj na belki.
W sprawie roboty.
No, nowe nabytki moje. Prasowanie dzisiaj jest.
W sprawie roboty.
Jakie roboty? Ja dzisiaj mam robotę swoją, jak widzisz, idzie robota fest. Dzisiaj muszę to sprasować, jeszcze jedno pole mam do prasowania.
Bo jestem bezdomny. Ja dzisiaj jadę ten, po nabytek następny.
Jaki nabytek to dzisiaj kupujesz?
Ciągnik?
Się nie dziwi.
Ty weź, czy może ciągnik zakupić, może sioka kupić? Co ty myślisz, Adam?
No coś, mam coś w planach, jakiś traktor kupić, bo ja w planach, wiesz co?
Żeby sioka sobie zakupić.
Do lasu pojechać, wiesz?
Ja ci proponuję zakupić sioka.
Drzewo robić. A masz jakiś tutaj, kurwa, w pobliżu jakiś ten? Złomowiska albo coś? Może?
Złomowisko? Złomowisko jest! Ja też będę się wybierał na złomowisko za niedługo, to możemy razem pojechać i zakupić. Bo ty masz dwukołówkę, to akurat się załaduje, bo ja nie mam gdzie ładować. Ja bym przyczepę sobie jakoś fajną zakupił, bo nie mam.
Aha.
A co to Indor w nocy jakaś pogoda była zepsuta, to znaczy się deszcz pada, bo to widzę błoto u mnie jest. U ciebie też tam błoto jest?
No trochę było. O kurde, ale siadło.
Dobra, teraz belka. No i widzisz, ona właśnie nie chce coś wylatywać, nie wiem, o co to chodzi. Dopiero jak prasę wyłączę, to ona chyba wtedy dopiero sama belka wychodzi. Nie wiem, o co to chodzi. O, widzisz, o, dopiero jak prasę wyłączę, to ona wtedy wychodzi, o.
A ty to będziesz tylko...
I dalej musisz mi wyciągnąć rękami, bo ona coś tam się blokuje, o, jep.
O, to wadliwą prasę kupiłeś, a to kupiłeś to?
No to się chyba wadliwa, nie?
Jakieś złodzieja kupiłeś, kurwa, tę wadliwą.
To chyba coś ten Adam Mechanik chyba źle naprawia te wszystkie maszyny.
A to do tego kupować, a to tu mało tych belek będzie do tego pola. A to będziesz...
No z tego pola będzie mało, no to się z tego pola będzie na pewno więcej niż na tamte pole, bo tam jeszcze jedno poletko mam. I jeszcze będę musiał jedno skosić pole, bo tam mam jęczmień i tam to też będzie to prasowanie na bele.
A ta przygoda, ty, słuchaj, a ta chałupa jest w ogóle, ale właśnie jedę teraz oglądać tę chałupę. Też właśnie, mam dzisiaj w planach.
A, ale tę działkę idziesz oglądać? A to te do kupna tu kłomnie.
Tak właśnie. Tak gdzie indziej.
<coughs> A co, czyli się zastanowiłeś i myślisz, że będziesz kupował tę działkę, będziesz brał? Będziesz naprzeciwko mnie mieszkał, będziesz sąsiadował ze mną.
No. No tak wolę tak, żeby na wiosce było, kurwa, niż tak, kurwa, no. To... I właśnie ten kemping będę sprzedawał. Masz jakiegoś kupca?
No powiem ci, że to będzie ciężko. A to ogólnie nie możesz tam oddać skąd kupiłeś? Jakoś tam za niższą cenę im to sprzedać teraz czy coś? Albo w sumie za to samo, może jakiś zwrot zrobić czy coś?
No nie wiem, albo zatrzymam, może tam z... Ja wiem, może jakby gospodarkę sobie kupię, to może tam gdzieś z tyłu postawię, by stało normalnie, tak i ludzie nie stali.
Dobra, a masz dzisiaj jakąś robotę, bo to trzeba przyjść mi z tyłu dalej tego belkę wyciągnąć z tyłu. Musisz chodzić za mną do prasy i wyciągać.
Właśnie ja to oglądać chałupę.
Nie wiem, ono coś zepsute jest, będę musiał chyba je oddać do mechanika.
To inno, to... A możesz innej dać, żeby inna była prasa?
No właśnie nie wiem, ja będę musiał chyba to wymienić, bo tak chyba do dupy takie coś. Że to trzeba z tyłu za prasę chodzić i belki wyciągać.
No to No to raz.
To taka zepsuta chyba jest, nie? Jakaś.
Ja jadę. Nie mogę się pomóc.
A to nie, bo ja bo to mi belkę wyciągnie z tyłu.
A co to chyba nie masz pracowników na gospodarce?
To ja nie mam kurwa, bo Pipcia nie wiem gdzie on jest.
A może przyjedzie gdzieś?
No kurwa, ja na jego czekam tu.
Trzeba było zadzwonić do niego. Numeru nie masz?
Właśnie, zaraz zadzwonię chyba do niego telefonu. Właśnie, widzowie, czekajcie, widzowie, zaraz zadzwonię do Pipcia. Tylko wezmę, sprasuję, jedną belkę mi wyleci ta jeszcze. Dopełnię tą belkę i powiem wam, widzowie, żeby przyjechał na to pole BM-ku tutaj. Bo trzeba mi, widzowie, belkę z tyłu wyciągnąć. Ty, powiem wam, widzowie, że ta prasa jest jakaś wadliwa. Ja przyjechałem, widzowie, dzisiaj fajnie poprasować sobie. Dzisiaj, widzowie, jakieś testy zrobić tej prasy. A ta prasa, widzowie, jakaś kurwa zepsuta jest. Ten kurwa Adam Mechanik, widzowie, jakaś prasa mi wadliwo sprzedał. Niedziałającą, kurwa.
Dobra, czekajcie, ja się cofam do tyłu. Dobra, zabieram teraz to. Teraz tak, widzowie, dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym oczywiście odcineczkiem, żeby nie zapomnieć, żeby oczywiście w kolejnym dniu był kolejny odcineczek. Teraz widzowie biorę oczywiście telefon i dzwonię teraz widzowie w tej chwili do pana Pipcia w sprawie właśnie kurwa tego, nie? No żeby przyjechał widzowie, bo tu kurwa widzicie co się dzieje, nie? Ja dzwonię widzowie w tej chwili. Czekajcie, bo mi kurwa rzucę, nic nie widzę. Wjechać. Halo?
No halo, co ci się dzieje?
Tego, weź przyjedź tutaj BMK na pole, tutaj jak na górze tutaj prasowanie jest.
A ja jestem u tej, u dziewczyny.
A to kurwa to ja musisz przyjechać, bo ja tutaj jest problem z prasą, bo prasę wczoraj kupiłem u Adama mechanika, prasuję i z tyłu belka nie wychodzi, trzeba rękami popychać.
No. No to kurwa, takie trupy kupujesz, ja takie trupów nie znoszę do chałupy.
No to nie wiem, ale to ja do jego z tym pojadę z tej sprawy, że to prasa jest zepsuta, ale to trzeba przyjechać mi BMK tutaj z tyłu wyciągać, bo ja jeszcze na pole mam do prasowania. A nie wiem jak tam wygląda, bo dzisiaj wczoraj był deszcz w nocy, a tam jest dosyć duża dolinka, to pole to wtedy kosiliś bizonem.
No. A nie wiem, czy dzisiaj da radę, kurwa, co powiem jej? Że nic z tego nie będzie?
A ja to ja nie wiem, mnie to kurwa interesuje, bo to trzeba przyjechać tego kurwa i praca się zapycha i kurwa belka nie wylatuje, o. Podbierak się zatyka i stoi, o.
Aha.
Trzeba podjechać tutaj BMK na to pole.
Dobra.
Dobra, dawaj.
To 5 minut będę.
No.
No.
Wygaszaj. Dobra, widzowie, zgasiliśmy oczywiście. Ma przyjechać, ale widzicie jaka sytuacja jest. O i tutaj widzowie trzeba cały czas podbieraka wyciągać. Nie wiem, ten podbierak w ogóle, tak jakby ta sprężyna kurwa się zatrzymała i oba widzowie ta z podbieraka, widzowie z tego patyka, widzowie sprężyna kurwa nie odbija i klapę nie zamyka. Taka widzowie właśnie jest ten powód cały, nie? I w ogóle trzeba jeszcze czekać aż tego, aż prasa się sama, klapa się z tyłu tworzy. Bo kurwa nie działa guzik w tym, w 60, żeby kurwa klapę z tyłu otwierać. Też te węże kurwa są niedobrze zrobione. Jakaś widzowie ta prasa jest wadliwa, jakiś kurwa bubel nie strzelał ten Adam Mechanik. I tyle jest tej prawdy. Napiszcie hashtag bele w komentarzu, wam przypnę serduszko, bo teraz widzowie jestem ogólnie na takiej fazie, na takim momencie, że no przypinam ogólnie pod każdym komentarzem serduszkiem z hashtagiem, nie? Także jeżeli chcesz, żebym ci przypiął, to musisz to w sumie napisać, nie? I też w sumie zapraszam cię na grupę na Szwagry Pipcie, jeżeli cię tam jeszcze nie ma, to też ogólnie zapraszam, mimo że ogólnie to zostawię dzwoneczek pod kanałem, pod subskrypcją, nie? Także też to w sumie jest taka mile, mile widziane, także możesz ogólnie strzelić właśnie łapkę w górę pod dzisiejszym filmem i dać suba właśnie z dzwoneczkiem, także będzie fajnie. Dobra widzowie, kolejna beleczka będzie widzowie wychodzić jeszcze na tym polu. Powiem wam, że na tym polu dosyć widzowie dużo jest tych belek, nie powiem, że nie. Teraz tak, cofniemy do tyłu. O i widzicie, muszę znowu prasę wyłączyć, cały mechanizm. Raz, dwa, trzy, cztery, 4, 4 belki jest, 5 belek jest, widzowie, na tym polu jest 5 belek, także widzowie powiem wam, że dobry, fajny wyniczek. Napiszcie w komentarzu, czy kupujemy iglicę, czy jak to ładujemy, bo czy tura zakładamy do którychś ciągników, bo kurwa widzowie trzeba to załadować, a nie mamy iglicy, nie mamy tura na aktualny moment, także w sumie nie wiem, czy kupić jakiś ładowacz do tego, czy po prostu będziemy to jakoś inaczej robić. W sumie nie wiem, ale trzeba coś zrobić, czy kogoś w sumie najmiemy. Ale myślę, że nie. No i co, miał widzowie przyjechać BMK, widzowie i się nie zjawił. Bo ja to widzowie pole już skusiłem, jadę oczywiście na następne pole. Dobra, bo on chyba szałajem od razu widzę, że jedzie. Dobra, witam, witam.
Ty, gdzie ty jedziesz? Drzwi potwierałem dzisiaj, pornota krzak, kurwa, gdzie ty pracujesz?
Ja tutaj na te pole miałeś przyjechać BMK, ja to sprasowałem już, jedź za mną, bo jedziemy na tamto pole od razu. A widzę, że dzisiaj kapelusz ubrałeś, dzisiaj parnota troszeczkę jest, nie?
Ja ciągnikiem jadę, No, ubrałem Johna Jonesa.
Właśnie widzę. Na tamto pole jedziemy i tam jeszcze jedno pole z jęczmieniem zostało na mnie.
No.
A to pole sprasowałem, 5 belek wyszło z tego, ale ta praca się zapycha, zaraz zobaczysz. Tam musisz większy bieg wrzucić, bo tam się zatyka, że tam się tego, skrzynia blokuje.
To ci ciągnik trzeba wymienić, na inny ciągnik trzeba zamienić.
A tutaj no to ciągnik może wyjść, tylko trzeba byłoby ten sprzedać, ale nie wiem, czy kurwa trudności będą w sprzedażu tego ciągnika, bo tam kurwa jest ta skrzynia zepsuta, nie wiem, czy ktoś będzie chciał to kupić w ogóle.
Może kupić. No. No wątpię.
Bo to jedziemy na to pole, co jest tutaj o właśnie na dole, co wtedy pracowałeś, o. O, to widzę dużo błota jest. No to będzie chyba ciężkie dzisiaj te prasowanie tutaj na tym polu, bo widzicie, bagna narobił, bo to w nocy widzowie deszcz był, padał, a ja się dzisiaj widzowie wybrałem kurwa na prasowanie w ogóle, nie?
Ale to jak?
Taka kurwa sytuacja.
Ale to stary dopiero... Słuchaj, to teraz na śmietniku twoja gospodarka wolna, dopiero teraz się za robotę wziąłeś, człowieku, tylko pokazuj tam skoszone były i miesiąc temu ten skoszone było. I te
No to tak, ale ja czekałem, bo pracy nie miałem, nie? Teraz ty kapitalnie prasujesz jeszcze na pole do tego.
pracy nie miałeś.
O widzicie, bagna widzowie tutaj jest od groma, patrzcie co się dzieje, kurwa, jakie bajoro. Żeby dzisiaj widzowie jeszcze jakieś mega wtopy kurwa nie było, żeby czasem dzisiaj nie było wyciągania jeszcze silnika z pola.
Ja to stary. Słuchaj. Ja słyszałem na wiosce, kurwa, jakiś przyjechał do ciebie, coś ci pomagał. Czy nie?
Gdzie mi pomagał, jak mi nikt nie pomagał?
Nie?
To! Jak to kurwa i ale Indor w ogóle wrócił, przyjechał.
Wiem, że był na Tak?
Tę działkę kupił, co nam dał sołtys i tam normalnie pracuje teraz, Mercedesem jeździ. Ostatnio okosiłem u niego, bo kupił kosiarkę, żeby wykosić tę łąkę.
I co, to wziąłeś od niego to?
A co ja miałem brać? W sensie to jest teraz jego, nie? To już nie jest nasze.
Nie?
Nie.
A co teraz, co tam jest? Łąka teraz, czy co tam jest?
Tak, no to się on tak, to jest teraz łąka i on teraz właśnie to kosił. Wczoraj właśnie był kosiarkę, kupił i tam kosi teraz i to on użytkuje, ale i kupił przyczepę kempingową i tam śpi, i tam mieszka ze synem.
A.
Ale za niedługo będzie kupował u nas tutaj naprzeciwko te domy, jak są, to będzie kupował i będzie naszym sąsiadem.
Aha.
Tak jak był na Woli Brudnowskiej Świńskiej, nie?
Aaaa.
To ja wtedy miałem tak dużo z nim do czynienia i się tego, nie?
Znowu? No spotkał, tylko wiesz kogo spotkałem?
Morderca jechał.
Tym, zieloną furgonetką.
Tak, jechałem tym autem, wracałem od tej od dziewczyny tam, wiesz, tej swojej. No i widziałem go i jechał i stary i ten, głowę wywalił do kukurydzy.
A to może Jason Gerula.
No.
Oj, widzisz, patrz teraz, widzisz?
Nie wiem.
I teraz muszę stać i zaraz się klapa sama otworzy.
No.
Trzeba poczekać aż, nie? Aż się klapa sama otworzy.
A powiem ci, prasa porządna, ale tylko z wyglądu, bo wymagania to...
No, wygląd ma fajny, co nie? I widzisz, musisz belkę wyciągać o tego. Bo ta sprężyna, co jest na dole, to ona w ogóle nie odbija.
No, widzę. Spoko tylko, bo mam zaczep z tyłu, jak w tym Bizonie.
No mama.
No, taki sam nawet, podobny. Tak czeka.
I właśnie ta sprężyna coś właśnie nie chce odbijać. Nie wiem właśnie, o co to chodzi, nie?
A te belki gdzie w ogóle będziemy składać? Na polu zostawimy tak?
No to tam gdzieś na tego, kurwa, tam to wiesz, to mamy tego tych wiatr tam, tych garaży, to tam nie ma z tym problemu, bardziej problem jest z tym, jak my to załadujemy i przywieziemy. To jest bardziej, ja się o to martwię, co nie? Bo tamto to się w sumie nie ma co martwić, nie? Bo to wiesz.
Albo, słuchaj, tu, albo tura zamontować do któregoś ciągnika, co nie? O kurwa, co się zapadło.
No.
Ja pierdzi, całe koła siadły. Dobra, stój, nie da rady.
Nie da rady, nie pójdzie?
Nie pójdzie, kurwa, podbierak, kurwa, weź do góry daj, bo zahaczy. Ja pierdolę.
O, czekaj, bo właśnie, bo podbierak, kurwa.
Do dupy zajechałeś, kurwa, do dupy dupy.
To tak siadło, że to nie da rady ruszyć nawet.
Koła bombowce?
Widzę, błoto cholera jasna na tym polu tutaj, kurwa, patrzcie, całe kurwa koło siadło mi w bajar. Bagnie siedzę, tutaj chcesz. Ty, panie Pipcie, kurwa, na skrzynce musimy jechać, kurwa, po linkę.
No, co najmniej teraz ciągnikiem przyjechałem.
Jedź po linkę, wiesz gdzie linka jest?
Gdzie?
Kurwa, chyba ja zaraz pojadę.
To jedź, ja będę pilnował traktora.
Daj poczekaj tym kurwa swoim kombinezonem, ja do szałaja zaraz siadnę, cofnę do tyłu.
Będę pilnował, to sobie zostawimy tak?
Dobra. To ja tutaj jadę po linkę, musimy wyciągnąć szałajem, kurwa to.
A w sprawie tego pola, to co to z boku? To skosić czy?
No to będzie do koszenia jutro. Albo dzisiaj będziemy jeszcze w nocy to kosić, w sumie nie wiem, bo to kurwa stoi i stoi, a to trzeba zaraz ziarno strącić i to będzie bida.
Więć pieniądz. A to wiesz, wysypuje się już.
No to właśnie się wysypuje, powoli trzeba to zacząć kosić, nie? Bo to też czas nas goni.
Trzeba, tylko tę przyczepę oddałeś.
No przyczepę właśnie dałem i teraz przyczepę nie mam.
A ty możesz, słuchaj, na tę klipkę samochodową możesz sypać?
No.
No to akurat ile tam się zmieści?
A to no takie coś będziemy sypać, a czemu nie pojedziemy, nie kupimy nic?
No kupimy, tylko gdzie kurwa kupisz, jak pieniędzy nie masz?
Jak pieniędzy nie ma, jak pieniądze.
Jak ty na człowieku jeszcze możesz krowy kupić i świnie.
Mam kaskę fajną, nie dereguj.
Za co kupisz?
Jak kurwa za co kupię? Za kasę.
No kasę, a kasę trzeba zarobić najpierw, żeby mieć kasę.
Ja mam.
No chyba, że gdzieś tu jest agroma albo coś. Sprzęty można kupić.
Ty, ale tego łańcucha tu nie ma. A on tu jest, dobra, widzę już.
A w krzakach chyba mi się zdaje. Wiczki zarośnie.
On tutaj stoi koło bizona, dobra, widzę już, gdzie wiem gdzie jest. Kurwa, zaraz prawie bym drzwi rozpierdolił w tym przełaju.
Prawie tylko o ten, o drzwi. I bym się rozjebały całe. W Kosienicach.
No ja pamiętam na bracia trzeciego sezonu, to mieliśmy to taką ruską chyba prasę, pamiętasz? Czy jaką to była?
Tak, wiem.
No, a i
Dobra, jadę z tym, jadę z linką jakby to już tam.
jeszcze eglicę mieliśmy i ładowaliśmy na autosankę.
Tak, i właśnie się ludzi pytałem, czy kupić iglicę, czy tura założyć, czy może ciągnik kupić z turem nowym. Ja bym może, kurwa, 30 nie, bo 30 cały czas się pojawia na każdych kurwa seriach. Może 30 by może być.
Ja właśnie byłem u tego gościa, na gospodarce pracowałem, to robiłem to 30 taką, to co jechałem, to stąpiłem wtedy do ciebie, pamiętasz?
A może Władimirca by kupił? No wiem.
No to właśnie mówię, że ma zagrać do tego tura, to nie wiem, czy to się opłaca.
Może Władimirca bym kupił?
Ja wiem, Władimirca, wszystkiego.
No, Władimirca może bym kupił, dalej kupił Władimirca.
Ale ten Władimirca w polu nic nam nic nie zrobisz takim, wiesz, ale na gospodarce to się przyda, to wiesz, coś tam to kurwa podnieść albo coś. Tura podepnij.
Dobra, ja zajeżdżam.
Tak, masz linę? O kurwa, czekaj, bo ty się zapadniesz jeszcze.
No co ty to tutaj kurwa szała idzie fest.
Idzie. Czy to mocy nie było, kurwa, że to iść do szlaka, czy co?
<clears throat>
To jak to robimy?
Siadę do szałaja, będę jechał tu.
O kurwa,
Poczekaj, zapalę, żebyś kurwa do przodu nie urwał. Stój! Ośka kurwa wyrwałeś panu Ryśkowi.
a czego ty nożkę zapiąłeś?
Dobra, jedź!
Rura. O kurwa, czekaj, nie idzie. Saza idzie z komina.
No.
O cię szlak, kurwa, dwa czujniki się zapadły teraz.
Czekaj, czekaj, czekaj!
O!
Kurwa, bo wałek jest włączony, bo ja prasuję. Ja od razu prasuję, jedź!
No spoko, tylko jeden.
Bieg większy wrzuć. Kurwa i rura.
Kurwa.
No teraz widzisz, że mówiłem.
Brrr. No kurwa, gówno.
Jedź!
Nie pojedzie.
Kurwa, nie pojedzie, coś mi blokuje.
Stary, zapadłeś. Stary, dwa koła mi zapadły się.
Czekaj, do tyłu cofnę.
A czekaj, to odepnij.
No spoko, tylko że kurwa szałaja całego zatkało. A weź odczep linkę, ja już mogę jechać.
Trzeba większy ciągnik. Patrz, kurwa, całe koło mi zżygało.
Jedź!
Nie mogę jechać.
Kurwa stary odjebał, ja cała prasa muszę czepić w krzakach. Poczekaj, zaraz cię wyciągnę.
Stary, wyciągnij mnie, bo nie mogę jechać. A ty możesz jechać?
Tak.
No, byś ty się nie zapadł teraz. Weź tę linkę odczep, a może tak zrobimy.
Nie trzeba odczepiać, poczepię zaraz na X, tutaj z drugiej strony. Dobra, ciągnę.
Jechaj.
I rura tym bananem.
Dobra, idzie. Tyłu całe, trzeba tego bagna wyjechać.
Czekaj, stój, kurwa!
No.
Dawaj.
Oczep, odczepiaj.
Ty musisz czepić. Dobra, prasę biorę.
Kurde, patrz, co się z kołami stało.
Mi się wydaje ciężka wtopa, na dwa silniki jedziemy.
O. Weź prawdę posłuch.
Ty może jest. Ty może by trochę, bo poprasował trochę dzisiaj kierownikiem był, czy nie?
Też to masz.
Spoko, jak to się pracuje w ogóle tym. Ty dwa pola prawie sprasowałeś sam już.
No. To weź spracuj to całe, ja sobie pozaglądam kapitalnie.
I rura.
Tutaj widzowie będzie mało belek, bo widzicie, to pole widzowie jest malutkie, także tu w sumie widzowie będzie mało belek. Tam mieliśmy 5 belek, tu mamy szóstkę, tu będzie ze 7, tu będzie jeszcze kurwa z dwie może wyjdzie, no jedna. To będziemy mieć 7 belek. Na tamtym widzowie pole się jeszcze sprasuje, tam co jest koło młynu, nie? Ten jęczmień się widzowie sprasuje. To też w sumie coś z tego może wyjdzie, ja wiem, kurwa z 4 belki, może z 3 belki.
Ale...
Czekajcie, to ja tam podjadę.
Słuchaj. Powiem ci, idzie fest, kurzy się fest. Tylko słuchaj, taka sprawa jest, tylko mamy 3 pola? Użytkowane?
No i jeszcze mamy łąkę jedną.
A, i ta łąka, a to pytałeś się na te testy?
Jakie testy? A, no to tak, no to mają przyjechać z tym, no to tak.
Na testy tego.
To na kolejny dniach przyjadą.
No kiedy?
Ja sobie zobaczę, widzowie, ten jęczmień jak wygląda tutaj.
Leży, co nie? I wysypuje się już.
Nie, jeszcze powiem ci, że się trzyma, jest jeszcze dobra, jak to jest w ogóle ten? No to 60% jest, widzę,
A sznurki kapitalne kupiłeś.
za szybko też nie jedzie czasem z tą pracą?
Jak za szybko.
A tam już nie jest pełne?
Nie, jeszcze nie, bo to rzadkie było tutaj.
A ile jest w ogóle procent?
70.
Ty to jeszcze belka wyjdzie jedno, nie? Tu z tym myślę.
Kurwa, to też to biegi, kurwa, szarpie, kurwa, szlak w tym czepeku.
Wyjdzie, wyjdzie jeszcze jedna beleczka. Elegancko.
Bagno szlak, bym znowu się nie zapadł.
Kurwa widzę, z Bajora Fest. No mówię, widzowie, kurwa w nocy był ten. Deszcz był, ja widzowie dzisiaj pracuję mokre, nie?
No.
W ogóle.
No, może tornado było. Chłopę ci może zobacz.
Ja w ogóle widzowie mokry ten prasuję, nie? To jest widzowie ta w ogóle taka sytuacja, nie? Ja mokre prasuję. To jest dopiero hit.
O, jeszcze jeden pasek będzie. Akurat będzie jedna. To ja dwie belki, to będzie 7 belek. Jak liczyłeś. Jak z tamtego pola mówiłeś.
Będzie 7, no bo tam jeszcze jest 5, to jest 2, to będzie 7. To w ogóle dwie wielkie wyszło malutkie. Akurat, ty wrócisz trzypekiem sobie, ja sobie pojadę szałajem z tyłu za tobą, z tym z linką.
Dobra, pika już. Przynajmniej będziemy to już ogarnięte mieć. A ty będzie jakiś wapno kopało czy coś? To pola chyba nie, czy nisko.
No, chyba tak, albo nie wiem, czy do sąsiada nie pojadę po gnój. I wyjdzie?
Aha.
Będzie?
O kurwa. 90, 94.
Czekajcie, wezmę.
A tam sprasowali dobrze?
Tutaj nie ma nic. Ty czekaj, ja tam podejdę.
Niemożliwe, że nic nie ma tam. Jakieś resztki co najmniej.
Można podjechać.
A? To ja jadę.
No, podjedź. Ty, ale kurwa, się tyle ma kapitalne.
To ja jadę.
Dobra, to ja jadę z tyłu szałajem z tobą. Widzicie, to taka sytuacja, widzę, że Pipciowi się widzę zabrakło, żeby do pełnego było, to widzę, zaraz zajedziemy.
Dobra.
Kurwa, szałaja zaraz uruchomię.
Ja pierniczę. Kurwa, jakieś drewniane te zostawili.
Kurwa, mać, zaraz podbierę, kurwa, że dopiero co oddałem mechanikę, bo remontowana prasa. Skrzynia widzę rozjebana jest w tym szołaju.
No, fest kuba robię.
Dobra, nic się nie stanęło. Tak kamerę.
Dobra, jadę pierwszy.
To jedź, kurwa, szybciej.
Jakie, bo kurwa skrzynia jest rozwalona.
Rura to jest sącem.
Jeb, linkę. I jedziemy. Tu właśnie trzeba uważać, widzowie, bo to może widzowie kiedyś wypadek być tutaj, o. Coś się rozpędzi tutaj, o, tam kurwa w krzaki wjedzie.
No, takie drewniane tutaj, to od razu twoje pole od razu.
Co nie? No właśnie, jak to kurwa ktoś tutaj teraz z tym desku poleci całą. Razem z tą kłodą całą polecisz. To jest taka fajna wąziutka droga, to mi się podoba bardzo.
Gdzie tu?
Słonecznie tutaj po prawej stronie, po lewej stronie, tak widzę ładnie tutaj jest, tam właśnie ryneczek jest. Ładnie to widzę wygląda. O kurwa, czekaj, bo jedzie szybko. Ile ty jedziesz w ogóle?
Pak to z góry się rozpędza.
Ja 26.
Ja jadę 28. Dobra, to miałem się zatrzymać tutaj, bo stop był.
Tutaj wjeżdżaj.
Jak się uczyłeś prawa jazdy?
No, kurwa, jaki stop. Oj, tutaj o jest, od tego pasu pozbieram nawet.
To że ty nie pozbierałaś?
No to zajadę. Kapitalnie. Szałaja gaszę.
Ja jadę taką szóstkę, to nie wiem, ile to w realu się jedzie.
Ja to w sumie sam nie wiem. Chyba wyjdzie, nie?
To tam chodzi? Ta wejdzie, spokojnie. To też jest bagno, też jest tutaj? Tutaj.
Jest!
O kurwa, nie wiem czy pojadę dalej. Się nie zapadnie. Nie, ryczka dobrze. Idzie.
Chyba twoja pierwsza belka będzie, nie? Bo tamto to chyba ja wyrzuciłem wtedy, no to.
Ta. Co najmniej jakoś to wiąże dobrze. Ściska.
Ile jest?
98.
No to zaraz tutaj beleczka będzie. Elegancko.
A ona jest po 5000. Już jest.
No i teraz musisz włączyć prasę i poczekać, ona sama otworzy klapę. Nie wiem czemu tak jest, o co tu chodzi, kurwa. Jakby ustawione automatycznie było, oj widzisz, o ja muszę teraz iść, kurwa, i to sprężyna nie... O, teraz dobiło, o!
No ja szpecem jestem teraz, widziałeś?
I klapę zamknij i dawaj na gospodarkę idziemy. Teraz kurwa widzowie, dziwne, bo teraz wybiło, no.
A tam to pod pług pójdzie ta słoma.
No. Ja palę, jadę. I rura.
No, to trzeba będzie kurwa umyć te maszyny, kurwa, bo to pierniczone są.
A obrodziły się teraz tym bagnem, co żeśmy wyciągali, nie?
No, no, no.
No, teraz tutaj obróciło się. Dajcie tutaj łapkę w górę po dzisiejszym filmie oczywiście, żeby być na bieżąco.
A jak?
Czekajcie, mnie dogonisz. Tak.
No ja jadę 28, to jest różnica w koni.
Kurwa.
A ten rynku coś by coś kupił, kurwa, do jedzenia, bo nic nie ma. Czy mają to? Nic nie chodzą. W przystanku stoją ludzie. To chłopem.
Tutaj widzisz, dalej buduję ten dom. Tu by Indor można kupił od razu.
Właśnie, buduje tutaj.
Bo myślę gdzieś tutaj po lewej stronie te domy właśnie wykupić tutaj o.
Może tutaj by Indor kupił. A to tutaj ktoś tutaj mieszka w ogóle w tych chłopach?
No nie, to na sprzedaż wszystko.
Dobra.
Zajadę koło bęki, postawię.
Gdzie ja to teraz postawię, to ty? Miejsca nawet nie ma. W górach chyba.
Zostało tło. A co jak ona coś zepsuta kurwa jest?
No to pójdziesz oddasz i ci kasę odda. Czy nie?
Wiem, czy on odda mi tak
Ile dasz?
5000.
Ja pierdolę.
No.
Trochę narosło.
Troszkę nowiło.
No.
Nie powiem, że nie. Także widzowie, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, to pamiętajcie, żebyście zostawili łapkę w górę pod dzisiejszym oczywiście odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 41 tysięcy subskrypcji. Daj łapkę w górę, daj suba na kanale, napisz hashtag Bele w komentarzu. Zapraszam do grupy na Facebooku, do odwiedzenia strony oczywiście Eneba. Dzisiaj z nami był oczywiście także brat tutaj na gospodarce, czyli Pipciu.
No, bo kierownik gospodarstwa. No co powiem, no zobaczę na następnych odcinkach z braci. Heja!
Także trzymajcie się mordeczki do kolejnego odcinka, oczywiście miłego dnia wam życzę, miłego popołudnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się, do następnego filmu. Także nara.